Dzień dobry Państwu. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Minął Tydzień. Są to spotkania i komentarze polityczne ze strony pana profesora Jerzego Roberta Nowaka. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam gorąco.
Panie profesorze, w zeszłym tygodniu mówiliśmy o sprawie sądownictwa, w zeszłym tygodniu mówiliśmy o sprawach obchodów kresowych. W tym tygodniu chcielibyśmy zacząć od bardzo gorącego w ostatnich miesiącach problemu uchodźców. Co pan sądzi o tych najnowszych doniesieniach i o tym, w jaki sposób no, cały czas Unia Europejska naciska i chce nam narzucić jakieś kwoty imigracyjne?
No, bezczelne sankcje, groźby i, i mówię, Unia bez autorytetu. Dwóch pijaków, yy, skrajnych pijaków, Junckers i yy, Jezu, Schulz, Martin Schulz. Poza tym yy, yy, jeszcze Verhofstadt, który ma na swoim koncie jako premier Belgii wprowadzenie eutanazji. W ogóle osoby nieciekawe. Timmermans, którego partia poniosła sromotną klęskę w wyborach Holandii. I ci ludzie nie wybrani do władz Unii przez żadne środowiska, tylko przy zielonym stoliku dzięki dogadaniom Niemiec i Francji wyznaczeni.
Rządzą Europą.
Oni tak, rządzą Europą. No to oczywiście nie rozliczą ci ludzie Merkel z tej jej głupoty, która doprowadziła do zalania Europy, zresztą wspieranego przez miliardera Sorosa. I, i te ich pogróżki są śmieszne i dobrze, to jest bardzo ważny punkt na plus rządu Zjednoczonej Prawicy, że nie ustępuje wobec tych nacisków, podobnie jak rząd Węgier, podobnie jak rząd Czech. Musimy się trzymać. A co oznaczają ci, którzy chcą zawojować Europę przez osiadanie w niej, przy tym, przy braku rozpoznania ze strony policji niemieckiej? Otóż w takim piśmie, w dobrym skądinąd periodyku katolickim Moja Rodzina, redagowanym przez księdza Ryszarda Halwę, zresztą członka naszego też Forum Myśli Polskiej, ukazało się parę bardzo mocnych artykułów na temat tego najazdu muzułmańskiego. Polecam to pismo i tutaj tekst Anny Wiejak. Głowami chrześcijan wyznaczają krwawy szlak podboju świata.
To i co ciekawe, y, odpowiedzialność za mordy, pisze pani Wiejak, spada nie tylko na islamistów, lecz również na zdradzieckich i nieodpowiedzialnych polityków, a także, pisze to nie bez smutku, kościelnych hierarchów, którzy zamiast chronić ewangeliczną trzodę, wpuszczają do niej wilki i jednych i drugich historia rozliczy, o ile będą żyli ci, którzy będą w stanie spisać te dzieje. No tu szczególnie szkodliwą rolę odgrywa zresztą bardzo ograniczony intelektualnie kardynał Nycz. Nie wiem, jak go awansowano do takiego stopnia. Już pisałem, cytując księdza Małkowskiego, który niedawno bardzo ostro potępił też ten najazd muzułmański, że prawdę mówiąc to właśnie ksiądz Stanisław Małkowski z jego całym doświadczeniem, przeszłością był na liście do wymordowania mhm. tych księży razem z popiołem. To on powinien być hierarchą warszawskim, a Nycz najwyżej wikariuszem. Także
Ale stało się inaczej niestety.
stało się inaczej i płacimy za to. Ale na szczęście przeciwko temu zalewowi burzą się coraz więcej w różnych krajach. Zobaczymy, jakie będą wyniki wyborów na przykład w, w Austrii, bo tam jest na włosku ta sprawa, a kandydat prawicowy Heder w ogóle chce się przyłączyć do Grupy Wyszehradzkiej. We Włoszech, które kiedyś były bardzo takie poprawne, polityczne, popierały też te osiedlenie, jest coraz większa krytyka. Je, ogromna część polityków, działaczy występuje za zaostrzeniem przepisów, a tu znów czytam z kolei z Polski The Times dzisiejszej, że na, jak żyć na przykład na włoskiej wyspie Lampedusa, która pada szcz- szczególną ilością ataków z Zalewu Wislamskiego. Ciężarne mieszkanki Lampedusy, aby przejść gruntowne badania lekarskie, muszą wyruszać długi rejs promem na Sycylię. Lampedusa właśnie podziękowała swemu burmistrzowi Giusi Nicolinemu, laureatowi międzynarodowych nagród, człowiekowi stanął, który stanął u boku Angeli Merkel jako kolejny orędownik otwartej, liberalnej Europy. Mieszkańcy wyspy pragną burmistrza, który powie światu, że nie dają rady. Także przegrał w wyborach i dobrze.
Czyli jest reakcja, zdrowa, zdrowa reakcja.
Tak. No ale teraz mamy inną jeszcze kwestię, to kwestia z kolei Ukraińców.
Tu wyjątkowym nonsensem była wypowiedź wicepremiera Morawieckiego, że chciałby trzy cztery miliony Ukraińców w Polsce. Już jest z półtora do dwóch miliona. Co to by oznaczyło? Ten jegomość patrzy tylko z punktu widzenia czysto ekonomicznego, a tania siła robocza, nie zwraca uwagi na to, że razem gdyby było tak z pięć sześć milionów Ukraińców, to stworzą potężne lobby polityczne, są bardziej solidarni często niż Polacy i zagrożenie dla Chełma, Przemyśla i tak dalej. A już teraz przy tej ilości Ukraińców znów cytuję za yy, yy, panią Wiejak z mojej rodziny. Rośnie liczba napadów dokonywanych przez Ukraińców w Polsce. No tam, tak, powiem, patrzmy zresztą sama Ukraina, kraj skorumpowany, najbardziej skorumpowany w Europie, posiadanie broni maksymalne przez elementy przestępcze.
Czyli przestępczość po prostu.
Teraz, kto przy tym wszystkim tak nakręcał te naciski Unii? No słynny miliarder żydowskiego pochodzenia z Węgier, żyjący w Stanach, George Soros, George Soros, wróg państw narodowych i wróg y, chrześcijaństwa. I on y, właśnie próbował najpierw zalać Węgry, maksymalnie tam czterysta tysięcy przybyło, ale Orban się postawił, wyrzucił, zagrodził i przede wszystkim Orban przedtem przy, obalił Sorosa, bo tam była dominacja Sorosa przez wiele lat. On doprowadził do rządów koalicji postkomunistów i liberałów ich Platformy Obywatelskiej. No i w rezultacie e, Orban, w przeciwieństwie do na przykład prezydenta Dudy, który nie wiadomo po co zaprasza e, i w ten sposób uwiarygadnia prezesa Sorosowskiej Fundacji Batorego, e, pana Smolara na różne imprezy, na przykład spotkanie historyków. Tam na Węgrzech zabrano się za organizacje soroszowskie, uczelnie zrewidowano najpierw, przeprowadzono rewizję.
Uczelnie.
Teraz chce się zlikwidować ten uniwersytet, <laughs> którego nawet Bodnar, niejaki Bodnar, też absolwent tej uczelni. No i więc zaczął się wrzask, bo na przykład były bardzo takie mocne plakaty, billboardy na Węgrzech przeciwko, o, rządowe billboardy przeciwko Sorosowi kraju. Nie, nie pozwólmy, ne chodzium choć, nie pozwólmy, żeby Soros śmiał się na końcu. No więc ambasador Izraela zaprotestował, że to groźba antysemityzmu, że tu rząd upowszechnia takie plakaty, no bo George Soros jest przypadkowo Żydem, czy nie przypadkowo.
A co się okazało? Minister spraw zagranicznych Izraela odciął się od wypowiedzi ambasadora. Za tydzień będzie wizyta prezydenta Netanyahu w Izraelu,
Jak to? W Stanach Zjednoczonych.
na Węgrzech, na Węgrzech, Węgrzech, a Izrael ma dość kłopotów z Sorosem, który też tam próbuje intrygować, podburzać z pomocą swych organizacji.
Na Węgrzech.
To z Gazety Polskiej Codziennej. Izrael wspiera kampanię przeciw Sorosowi. Tu z Rzeczpospolitej Netanyahu i Orban wspólnie przeciwko Sorosowi. Także minęły czasy, kiedy pan Soros, który też sponsoruje różne lewackie inicjatywy w Polsce, a także, o ile wiem, to i wyborczą też popiera. Kończy się wpływ Sorosa. Inna sprawa ważna, ile mamy czasu?
Jeszcze czternaście minut.
No, ono to jeszcze. Inna sprawa. Tu mówiłem ogromnie pozytywnie już o jednym z ministrów, są szereg ministrów, znaczy i pani premier bardzo mi się podobają. Morawiecki dużo mniej, bo jak już nieraz przedstawiałem, on zupełnie nie idzie węgierską drogą, a Duda tak zapowiadał, pójdziemy drogą gospodarczą. Węgry przede wszystkim wsparły ogromnie przedsiębiorczość rodzimą, obniżyły podatki do dziesięciu procent dla przedsiębiorców, teraz do dziewięciu procent, a u nas się manipuluje przy podatkach i jest groźba, że wzrosną, a już jeden podatek od paliw nam grozi. Poza tym było na Węgrzech uderzenie w biurokrację. A co u nas się robi? No właśnie, nic nie zrobiono dla obalenia tego jarzma biurokratycznego nad nami. Ilość biurokratów na, najwy-, na wysokich szczeblach wzrosła trzykrotnie od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Mamy y, ogromną ilość darmozjadów, bardzo często niekompetentnych i skutki tego są dość fatalne. Na Węgrzech zmniejszono ilość ministrów z szesnastu do dziewięciu, my mamy dwudziestu czterech ministrów, dziewięćdziesięciu pięciu wiceministrów, jeśli nie więcej. Na Węgrzech obcięto parlament o połowę, a u nas, a nie mają senatu, a u nas w samym parlamencie jest więcej posłów niż w Izbie Reprezentantów w Stanach Zjednoczonych. I to, że nie za-, obniżono też o połowę liczbę radnych w samorządach. A u nas nie widać żadnego drgnięcia. Tu jest ogromnie wiele możliwości oszczędzenia. Ogromne nagrody, także przy obecnym rządzie. Na Węgrzech zakazano przyznawania nagród dla ministrów, wiceministrów, dyrektorów departamentów, dotąd aż Węgry nie spadną z tego bardzo dużego zadłużenia, które zostawiły rządy postkomunistów i liberałów. Tu właśnie mam dwa takie ciekawe teksty.
Y, świeży z Polski niepodległej. Y, ro, również rozrost biurokracji widoczny jest w rządzie Beaty Szydło, o czym informuje G U S. Zamiast zmniejszać aparat biurokratyczny, zostawiając pieniądze w kieszeniach obywateli lub przeznaczając je na bardziej wartościowe cele, rząd PiS wpada w pułapkę, którą wytykał rządowi P O. Tu przypomnę, że niedawno był wywiad z Romanem Kluską. Pamiętamy, to człowiek, który został tak skrzywdzony przez aparat finansowy i, i on mówi, że jeszcze biurokracja się powiększyła w ostatnim roku. Wydano taką ustawę lodówkową i tak dalej. No i to są rzeczy dość y, niepokojące. Z kolei w niektórych dziedzinach nie widać w ogóle zmiany. Jednym z najba- paru najbardziej nieudolnych ministrów, to najgorszy jest oczywiście Waszczykowski, to Pała, dam mu w rankingu ministrów, które przygotowuje, jest Gliński, który zupełnie nie zna się na kulturze i nic nie zrobił. To jest dotąd y, y, fatalny, dwa plus najwyżej. Otóż y, w najnowszej Gazecie Polskiej jest tekst jednego z moich ulubionych publicystów, Witolda Gadowskiego, który mówi: twarda ręka wymiaru sprawiedliwości musi dosięgnąć także środowiska lokalne, gdzie niestety działacze PiS szybko weszli w komitywę z aferzystami z P S L-u, postkomunistami, działaczami promowanymi przez P O. Jeżdżę ogromnie wiele po kraju i tam się właśnie narzeka, że faktycznie rezolucja jest salonowa, nie dotarła w dół. No dobrze, że teraz się zabierają za sędziów i prokuratorów, ale trzeba się zabrać za to, co dzieje się w terenie. Mógłbym wiedzieć i tu, ponieważ prezes PiSu Kaczyński zapowiedział, że wezmą się mocniej, że będzie karanie aferzystów.
Mhm.
Karanie lokalnych przedstawicieli nowej władzy, którzy postanowili dorobić się na dobrej zmianie, powinno być bezwzględne i natychmiastowe. PiS musi być twardy przede wszystkim dla swoich. No i szczególnie ostro atakuje właśnie y, pan Gadowski sytuację w dziedzinie kultury, wina tego nieszczęsnego Glińskiego. Nie może być tak, że garstka upolitycznionych pseudotwórców trzęsie całym środowiskiem, a Ministerstwo Kultury nie znajduje sposobu, aby wprowadzić ten obszar prawdziwą wolność i promować niezależne postawy i myśli. Ministerstwo Kultury dało się zakrzyczeć przez zorganizowany chór klakierów i politruków, którzy dbają o to, aby do środowiska filmowego nie wdarł się nawet przebłysk twórczej swobody. Na, na czele największego mecenasa Krajowej Produkcji Filmowej Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej nadal stoi Magdalena Sroka, była zastępczyni postkomunistycznego prezydenta Krakowa Jacka Majchrowskiego. Osoba pozbawiona kompetencji, jednak wy, wyznająca poglądy zbieżne z życzeniami Gazety Wyborczej i T V dwadzieścia trzy.
Może, może w tym temacie kultury bym przytoczył list reżysera pana Krzysztofa Wojciechowskiego, zresztą chyba członka Forum Myśli Polskiej.
A proszę tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Jest to list skierowany niedawno do prezesa klubów Gazety Polskiej, szanownego pana Ryszarda Kapuścińskiego, tak tytułuję. Panie prezesie, w ramach zamilczania na śmierć twórców zajmujących się tematyką patriotyczną dołączył pan do haniebnej listy, na czele której lokują się dwie panie, Anita Gargas i Anita Czerwińska. Ta pierwsza ukatrupiła mój film o Annie Walentynowicz. Ta druga wyrzucała mnie systematycznie ze wszystkich imprez Gazety Polskiej i dopuściła się też wyrzucenia autora książki Anatomia Pogardy, pana Kmiecika, wraz ze stoiskiem, na którym prezentował tę cenną książkę ukazującą nagonkę lewaków na świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Podobno to w cudzysłowie przeszkadzało w sprzedaży Gazety Polskiej, to stoisko. Tym razem pan, człowiek tak zasłużony dla odrodzenia ducha narodowego i zwycięstwa Prawa i Sprawiedliwości, zwraca się do Ryszarda Kapuścińskiego, w ostatnim wydaniu Gazety Polskiej, na stronie siedemdziesiątej drugiej, w liście klubów Gazety Polskiej do Donalda Trumpa informuje, że klub Gazety Polskiej w Oslo, w Oslo zaprosił tamtejszą Polonię na projekcję filmu Zmartwychwstanie. Jest to parafraza Wesela Stanisława Wyspiańskiego, która wprowadza nas w obecną sytuację Polski. Koniec cytatu. Pytam, gdzie nazwisko autorki Zmartwychwstania Lusi Ogińskiej? Nie ma. Gdzie nazwisko reżysera tego filmu Bogdana Poręby? Autora notabene legendarnego Hubala. Czyżby i pan był pod wpływem Anity Gargas, naczelnej cenzorki Gazety Polskiej i Telewizji Republika? Jeżeli nie zamieści pan sprostowania, spotkamy się w sądzie. Dość chamstwa i monopolu na patriotyzm Gazety Polskiej. Chyba że zamieści pan ten tekst w Gazecie Polskiej, ale o taką odwagę pana nie posądzę.
I tutaj pisze o załącznikach, które dodał pan Wojciechowski. Sądzę, że nie muszę dodawać tu opinii świętej pamięci księdza Tomasza Uszyńskiego na temat mojej twórczości patriotycznej w okresie P R L-u, kiedy odwaga nie była tak tania jak dzisiaj. Podpisane z poważaniem dla całokształtu działalności patriotycznej Gazety Polskiej Krzysztof Wojciechowski. Bardzo smutna sprawa.
Bardzo smutna sprawa, dodam, ogromnie cenię Krzysztofa Wojciechowskiego, którego znam kilkadziesiąt lat, zawsze odważnego, odważnego, zawsze szukającego też trudnych tematów. Ostatnio u Państwa było spotkanie z filmem też bratnie, więc starał się pokazywać te sprawy, choćby Wołynia wielokrotnie i był wielokrotnie blokowany.
Zatruta krew bratnia.
Jest to naprawdę wspaniała postać, jedna z tych osób, które od dawna są na różnych indeksach, bo płynie pod prąd. Przykro mi, że w tym blokowaniu, jak widać z tekstu Krzysztofa Wojciechowskiego, bierze też udział Anita Gargas. To pewno dlatego, że jest chora na syndrom monopolu, który tak cechuje Gazetę Polską. Ludzie Gazety Polskiej rozsiadli w T V Republika, w T V Publicznej, na przykład blokują całkowicie jakiekolwiek informacje o Gazecie Warsza-, Warszawskiej Gazecie, bo widzą w niej groźnego konkurenta. To naprawdę jest nie fair, ale przykro mi, że Anita, że dołączyła do tego Anita Gargas, którą skądinąd cenię za wiele rzeczy, za bardzo dobre dziennikarstwo śledcze. I tu przypomnę, że chyba wczoraj, bo już nie pamiętam, tyle jest tych wydarzeń, był y, przygotowany przez nią wieczorem.
Mhm.
Y, też jest problem, że telewizja publiczna tak późno pokazuje te rzeczy. Film, rozmowa dokumentalna o Wałęsie, w którym występował między innymi znany historyk Sławomir Cenckiewicz i major bezpieki, który prowadził przez pewien czas Wałęsę, Bolka.
Bolka.
I co się okazało, zanim został Bolkiem, to już był agentem w wojsku, gdy pracował w wojsku, już donosił i tak dalej. Były na ten temat materiały. Dalsza rzecz wynika z tego, że i w czasie Solidarności też różne takie niecne rzeczy robił. No ja zresztą y, piszę w swojej książce Wichry życia, w pamiętnikach, o rozmowach z, dwom, z dwoma duchownymi, w tym księdzem profesorem Chrostowskim, y, y, dowiedziałem się, że to Wałęsa napisał do papieża Jana Pawła drugiego W maju osiemdziesiątego pierwszego list roku, list zachęcający, żeby Glempa koniecznie wybrać na następcę Wyszyńskiego. Wyszyński miał innych kandydatów. No a cóż, Glemp był dużo miększy, miał brata sekretarza partii i tak zapewniał, jaki on jest dobry dla Solidarności, że tylko to. No, papież nie miał powodów do wątpienia w rzetelność Wałęsy wtedy. Nie wiedziano ogromnie wiele rzeczy. No i potem do przodu. A, a jestem pewny, że Wałęsa nie napisał tego listu sam. Może mu podpowiedzieli różni panowie, Wachowski i inni, tak właśnie, co powinien pisać. Teraz Wałęsa kompromituje się coraz bardziej i do, nie, do, nie doszedł niby z powodu choroby serca, a może ze strachu jednak nie przyszedł na tą manifestację, ale już jest zdrowy. Dowód, że już błyska na cały świat swą wulgarnością. Był w programie to chyba tej Olejnik i gdy ona dopytywała go na temat spekularnej, agenturalnej jego przeszłości, pytając, brał pan pieniądze od S B? Spowodowała jego wściekłość. Co pani pie? I wyraz <laughs> ogromnie e, e, negatywny, przekleństwo. Mhm. Także, no ale cóż, e, ciągłe informacje o Wałęsie się mnożą i o jego rodzince. Paru skrajnych pijaków, Wiktoria, która błyszczała jako żałosna raczej celebrytka córa, a teraz wnuk Lecha Wałęsy stanął przed sądem, bo pobił kobietę. Dominik W. jest czarną owcą rodziny. No nie tylko on, tam tych czarnych owiec to jest całe statko. Ma na sumieniu dwa nikczemne postępki. Jeden, dwudziestojednoletnia, najpierw rzucił się z nożem na swoją dziewczynę Adelinę. W tej sprawie toczy się postępowanie w gdańskiej prokuraturze, a ostatnio do prokuratury zgłosiła się dwudziestojednoletnia kobieta, która oświadczyła, że w dwa tysiące piętnastym roku Dominik W. rzucił się na nią na ulicy i ją skopał. I to właśnie z tego powodu mężczyzna stanął teraz przed... Dać draniowi trzy lata więzienia. Mhm. Co to jest za bezkarność? Ja się dziwię, że tak czekają jeszcze. Przecież to są sprawy i już sprzed paru lat, to poprzednie rzucenie się z nożem. A dlaczego ma być pod ochroną syn Bolka, czy wnuk Bolka, przepraszam, mhm.
Wnuk.
Jak długo to będzie trwać? I pochwalam tu jeszcze jedną rzecz w związku z Wałęsą, że właśnie szef Związku Solidarność zapowiedział, że pozbawią Wałęsę honorowego członkostwa. Co jak co, ten człowiek nie ma w ogóle honoru, bo gdyby miał honor, to by przeprosił.
Mógłby być honorowym członkiem.
To i, i powinien, to by przeprosił za wszystkie swoje niegodziwości wyrządzone przez donosy kolegom stoczniowcom.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, był to kolejny odcinek programu Minął Tydzień. Kolejna rozmowa z panem profesorem Jerzym Robertem Nowakiem ukaże się w przyszłym tygodniu. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.